Cześć! W tym materiale pokażę, jak naprawić zarośniętą krawędź trawnika tak, aby ponownie wyglądała estetycznie. Pokażę również, jaki problem zidentyfikowałem w instalacji nawadniającej, który również będzie wymagał naprawy. Odpowiem też na często zadawane mi pytanie, czyli gdzie byłem, jak mnie nie było. Zostańcie ze mną. Jesień to okres, w którym trawnik może wyglądać wyjątkowo dobrze. Wynika to z kilku faktów, takich jak niższe temperatury, dzięki którym gleba nie przesusza się tak szybko, częstsze opady deszczu oraz pięknie zmieniające się otoczenie, co jeszcze bardziej eksponuje zieleń trawnika. Co jeszcze ciekawsze, to wszystko otrzymujemy dużo mniejszym nakładem pracy, ponieważ trawnik nie przyrasta już tak szybko, a jedno solidne podlewanie wystarcza nawet na dwa tygodnie. Prawdziwy fanatyk mimo wszystko znajdzie sobie jakieś zajęcie. Dlatego dzisiaj zamierzam naprawić krawędź trawnika, którą w mijającym roku trochę zaniedbałem. W tym celu użyję sznurek do wyznaczania krawędzi oraz narzędzie do nacinania murawy i gleby. Ten prosty zabieg nadaje trawnikowi elegancki i estetyczny wygląd. Tak to wyglądało przed, a tak po naprawie. Przez niemal dwa lata nie publikowałem nowych materiałów. W tym czasie dostawałem sporo zapytań, co się stało i czy będę jeszcze nagrywał. W związku z tym, że utrzymanie trawnika na wysokim poziomie wymaga sporo systematycznej pracy, pomyślałem, że przyda się jakiś pomocnik. Na rynku nie było chętnych, więc trzeba było wziąć sprawy w swoje ręce.
Kiedy pomocnik pojawił się już na świecie, przeszliśmy do szkolenia. Przejście przez takie tematy jak badanie gleby, nawożenie, koszenie, podlewanie, walka z chorobami, krawędziowanie i wiele innych zajęło nam trochę czasu. Efekty jednak zapowiadają się obiecująco. Przez ten okres miałem trochę mniej czasu na pielęgnację i poza krawędziami są też takie miejsca jak to, gdzie w trakcie upalnego lata trawa uschła do tego stopnia, że już nie odbiła. Powodem tej sytuacji są zarośnięte zraszacze, które nie działają w tym miejscu w pełnym zakresie. Dosiewka już została zrobiona, niemniej konieczne będzie przesunięcie zraszaczy. Kolejnym problemem z nawadnianiem są przecieki w skrzynkach z elektrozaworami. Nie znam jeszcze dokładnej przyczyny. Planuję zrobić materiał, w którym naprawię wspomniane awarie. Bardzo możliwe, że wymienię też samą skrzynkę i użyję rozwiązania innego producenta, ponieważ nie do końca jestem zadowolony z tego, które mam teraz. O szczegółach opowiem we wspomnianym materiale. To wszystko na dzisiaj. Jeżeli ten materiał był dla Ciebie interesujący, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał. Ja już się żegnam, do następnego razu, cześć!